Konsultacje szkoleniowe reprezentacji Polski w minifutbolu. Dzisiaj w Katowicach na Śląsku, a z nami Adrian Frańczak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
No cóż, za, za jeden z tych, którzy tutaj mają zdecydowanie największe doświadczenie z piłki jedenastoosobowej. Trudno się przestawić gdzieś tam na to granie w szóstkach, czy gdzieś tam jest to inna intensywność, troszkę inna e, taktyka, e, czy gdzieś tam jak się ma pewien pakiet umiejętności, to, to zawsze jakoś to idzie do przodu.
<laughs> Na pewno pakiet umiejętności pomaga, ale jak mam być szczery, to jest zdecydowanie inne granie. Piłka nożna na jedenastoosobowa, troszeczkę większe przestrzenie, tam trochę inne rzeczy decydują. E, tutaj te umiejętności piłkarskie są najważniejsze.
No to okiem również trenera, no bo dodajmy drugiego trenera Wieczystej Kraków. Jaka dzisiaj intensywność, jaki poziom tej konsultacji, tej, tej, tych gier dzisiaj?
E, zupełnie szczerze mówię, poziom był bardzo wysoki, intensywność naprawdę fajna. Jest tu kilku chłopaków, którzy prezentują naprawdę dobry poziom.
No cóż, granie z orzełkiem na piersi to jest dobra motywacja do tego, żeby tutaj się pojawić i żeby powalczyć też o, o znalezienie się w tej grupie, która powalczy w przyszłorocznym Euro.
Oczywiście, że tak, chyba dla każdego to jest wielka nobilitacja grać w kadrach reprezentacji Polski. Zdarzyło mi się tam grać w kadrach do lat dziewiętnastu, dwudziestu, dwudziestu jeden. Nie było to za wiele meczy, ale każdy, każdy takie spotkanie to jest wielka duma.
No to cóż, bardzo dziękujemy za, za dziś i mam nadzieję, że to nie pierwsze, ale nie ostatnie nasze spotkanie z orłem na piersi i w tych barwach.
Mam nadzieję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.